You're the dish of the day, I wanna dig right in.
Witam na kanale Pobite Gary, gdzie gotujemy z przymrużeniem języka. Zapraszam też do mojej serii, czyli Znane Lubiane, gdzie pokazuję, jak przygotowywać znane produkty z półek sklepowych, sieci restauracji i sieci fast foodów. Ale najpierw rozwiązanie konkursu z Nutellą. Tutaj macie trzech zwycięzców, trzy zwycięskie komentarze, które wygrywają te zestawy. Oczywiście wszystkim dziękuję za udział i pamiętajcie, nie martwcie się, jeżeli nie wygraliście, bo przed wami nowy konkurs. A w nowym konkursie co trzeba zrobić? Po pierwsze, trzeba być subskrybentem naszego kanału, więc jeżeli go jeszcze nie subskrybujecie, to teraz macie okazję. Po drugie, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i po trzecie, napiszcie komentarz, w którym wymienicie minimum 3 składniki, które powinny się znaleźć na waszej wymarzonej pizzy. A do wygrania jest 5 bonów podarunkowych do Pizzy Hut, każdy wartości 100 zł. No dobra, zasady znacie, więc czas przejść do bohatera dzisiejszego odcinka, czyli do ciasta z Pizzy Hut.
Ciasto Pizza Hut. Pizza Hut to najpopularniejsza pizzeria na świecie i choć sama pizza kojarzy się bardziej z Włochami, to właśnie Amerykanie postanowili ją ulepszyć i serwować po swojemu. Ten smaczny wynalazek dostarczany jest nawet astronautom Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Mimo wielu niesamowitych wariacji, jak pizza ze spaghetti czy z cheeseburgerami, Pizza Hut swoją popularność zawdzięcza puszystemu ciastu pan. To właśnie ono będzie tematem dzisiejszego odcinka.
A co dziś przygotowałem w mojej magicznej lodówce? Do zrobienia ciasta na pizzę będę potrzebował mąkę, trochę soli, cukier, olej, drożdże. Ja używam tutaj drożdży suchych, wodę i teraz może Was troszkę zdziwi, ale taki magiczny składnik, czyli mleko w proszku. Oczywiście warto jeszcze zrobić dobry sos, a składniki do niego widzicie na ekranie. Zaczynam od ciasta, którego przygotowanie jest proste, ale trzeba pamiętać o kilku rzeczach. Na początku mąka, którą przesiewam. Mąka przesiana, więc dodaję teraz mleko w proszku oraz szczyptę soli. I te trzy składniki suche, które teraz mam, trochę jeszcze wymieszam łyżką, też żeby troszeczkę dać im powietrza. Na koniec wlewam olej oraz wodę. Ważne, aby była w temperaturze pokojowej. I teraz to wszystko trzeba wymieszać i zagnieść ciasto. Przy ugniataniu ciasta warto pamiętać o kilku rzeczach. Jeżeli ciasto lepi się do rąk, dodajcie trochę mąki. Jeżeli nie lepi się w ogóle, dodajcie trochę wody. A jeżeli ma taką konsystencję zwartą i nie lepi się do rąk ani do blatu, to oznacza jedno, że jest idealne. Do wysmarowanej delikatnie olejem miski wsadzam ciasto, przykryję to folią i odstawię w ciepłe miejsce na godzinkę, żeby wyrosło i podwoiło swoją objętość.
Ale mam tutaj już wcześniej przygotowane, bo magia kina nie pozwala mi czekać tak długo. Więc jest tutaj przygotowane ciasto, które już zdążyło wyrosnąć. Podzielę je na dwie części i wsadzę do lodówki na jakieś 2-3 godziny. Po tym czasie w ruch idzie wałek. Dobra, ciasto mam już rozwałkowane, jest ładne i okrągłe, ale zanim zacznę je piec, zdradzę Wam fajny sekret odnośnie pieczenia i przygotowania pizzy. Teraz posmaruję oliwą, przykryję folią spożywczą i wsadzę do piekarnika nagrzanego do 50 stopni, ale wyłączonego, na 20 minut. Dzięki temu ciasto jeszcze bardziej wyrośnie i otrzymamy prawdziwie grube ciasto na pizzę. Czas na przygotowanie sosu. Jest to bardzo proste, ponieważ wszystkie składniki lądują w blenderze. Ciasto wyciągnąłem z piekarnika, lekko urosło, jest mięciutkie, tak jak powinno być. Ja wiem, że może Wam się wydaje, że nic nie urosło, ale to był dopiero wstęp przed pieczeniem, czyli w pieczeniu to dopiero będzie grube ciasto, uwierzcie mi. Więc co teraz robimy? Teraz smaruję pizzę sosem, a teraz mozzarella. Jeżeli uważacie, że te kawałki są za grube, to od razu mówię, że to nieprawda, ponieważ mozzarella ma taką tendencję, że dosyć szybko się topi. Jeżeli pokroimy ją za cienko, to nam się po prostu w piekarniku spali. Będziemy mieli takie nieładne, ciemne, niedobre placki. Tak przygotowana pizza ląduje w piekarniku nagrzanym do 250 stopni. Nie powiem Wam na ile minut, ponieważ każdy z Was ma trochę inny piekarnik, więc warto jest po prostu wsadzić ją i obserwować, co się dzieje. Moja pizza jest już gotowa z moimi ulubionymi dodatkami, ale w tym przepisie pamiętajcie, że chodziło o to, jak zrobić ciasto. Czyli ciasto na pizzę tak jak z Pizzy Hut, czyli po upieczeniu powinno być chrupiące z zewnątrz, puszyste w środku. I jestem pewien, że to mi się udało, popatrzcie sami. Z zewnątrz jest chrupiące, w środku puszyste, nie ma ani kawałka zakalca i to jest pizza, którą musicie spróbować. Musicie spróbować sami, musicie poczęstować dziewczynę, mamę, babcię, tatę, kolegów, bo naprawdę warto.